Witam Was i widzowie w dzisiejszym odcinku. Przepraszam, w drugim odcinku, który się pojawił z tej serii. Dzisiaj sobie zagramy trzecią, czwartą i może też piątą. Ale powiedziałem może, ale może też nie zagram. Więc zależy, a my przejdźmy do grania teraz. <clears throat> To jest trzecia noc. Jako druga noc mieliśmy no taki odcinek słaby, bym powiedział. A w poprzednim odcinku nie było źle. Mieliśmy nawet dobre funkcje. Dobrze wyszła gra. Wchodzi nasza pizzeria. Czy teraz gra wam się podoba? Nie wiem, czy komentarze są otwarte i chyba nie są, więc no. Może będzie na razie bez komentarzy. Ale ja chcę wam powiedzieć tak o. Będzie jest dobrze i jest dalej dobrze. Nie jest za źle. Już zaraz wybija pierwsza AM. Noc jest dobra nawet. Jest git, git, git. Noc jest git, tak jak powinna być. Druga noc nie wiem, czy się pojawi jeszcze. Nie wiem, czy się pojawi kolejna noc. Z tej serii. Ta seria jest trochę dziwna czasami, bo inni mi zgłaszają jakieś dziwne problemy. Na przykład jakieś, no po prostu mam jeszcze mało subskrypcji, ale idzie mi dobrze. Już będziemy mieli dwa filmy na naszego YouTube'a. Czyli coś, co jest dla nas plusem, nie? Się zastanawiam, czy bym nie nagrywać Alien Xenomorph, coś w tym stylu. Tylko musimy skończyć jedną grę. To się pojawi na przykład drugi już. <clears throat> Już drugi, żebyśmy mieli chociaż jedną i drugą grę grywali raz na czas. Żeby było dużo gier idealnych, czy coś w tym stylu, nie? Bo jak mamy za mało gier, to one się nie nadają do siebie. Ja bym zrobił już dwa tematy zaczął. Znaczy, może nie Alien Xenomorph, ale jakąś grę demo bym zagrał, czy coś w tym stylu. Tylko gra demo by pasowała.
Do swojego kontaktu jako z demo, to ja... Bo ja mam takiego FNAFa demo, więc możemy sobie go ograć też, bo ona będzie trwała chwilę. Nie trwa za dużo. Po prostu to będzie chwilowy odcinek, gramy w demo <clears throat> i nie będzie więcej serii już z tego demo. Chyba że się pojawi akurat wersja realna. To wtedy se zagramy w nią. A teraz jak na razie jest trzecia AM, on się dwukrotnie poszedł. Jest w miarę git. Ja się boję, co to? Muszę sobie pójść, bo ja nie chcę już go tu mieć. Czy jak teraz otworzę, to on się cofnie? Chyba nie. On chyba już idzie do siebie. Mi się zdaje, że on się wraca. Do mojego holu. Okej, idzie stąd. Mamy dobrze. I teraz to będzie wchodził. <clears throat> Jak na razie dobrze. Jest czwarta. Zeszliśmy bardzo, bardzo daleko. Chodzi o YouTube'a, to czy polecam nagrywać filmy? No może być, ale no to tak naprawdę to dużo wysiłku wam marnuję, bo ja się w sumie trochę męczę już nad tymi nagraniami, czy coś w tym stylu, bo nie są te nagrania zbyt proste. Jeżeli chodzi, to te <clears throat> nagrania nie są zbyt proste, by je robić, bo albo dostaniecie hejta, albo nie dostaniecie i to jest ciężkie, nie? Nagrywać. To, że mi się ostatnio ten pierwszy odcinek wysyłał pół godziny. Dosłownie wam powiem, że mi się z pół godziny wysyłał jeden odcinek. Tak, to jest właśnie ten minus, że on mi się z pół godziny wysyłał, nie? Jak ja mam to zrobić, jak on mi się z pół godziny wysyła? To jest u mnie minus, bo on mi się z pół godziny wysyła, to miałem przewalone, nie?
Na przykład nie idę na czas z tym. Bo odcinek się pewnie jakoś niedługo robić. Gdzieś tak o 18, 19 będzie chyba odcinek jeszcze, nie? Zależy, jak długo mi wyjdzie, nie? Długie odcinki. Bo za długo idą. I trochę się boję o to, co się będzie. Oh my God. Co zrobiłem? Chyba nie. Chyba się nie cofa. <clears throat> Oh my god. No kurde, jo. Ale ciężko jest, tylko ja mam mało procent, nie? Jest dopiero ta noc, nie? A ja zaraz przegrałem przez niego. A my nawet nie wiemy, ile to jest nocy, więc dzwonię tak, o. Będę musiał jak na razie gramy, gramy. 10 sekund. Dzisiaj mi się zdaje, że sobie do czwartej nocy zagramy, tak jak teraz mam. Po dwie nocy będziemy grali codziennie, więc jutro będzie, może jutro, nie wiem czy na pewno, ale chyba jutro będzie piąta i szósta. No, że będzie piąta i szósta noc, nie? Więc piąta i szósta noc będzie. I nie wiem, czy seria się zakończy, czy to jest, że piąta, szósta noc i macie koniec, czy będziemy jeszcze grali jakieś siódmą, ósmą, nie? Ja sam nie wiem, jak to się gra nocy, czy coś. Nie to, że się pcham do was na przykład, <clears throat> że jestem mało wiedzący, ale no mi się zdaje, że FNAF trwają do 6 nocy i że powinniśmy już w trzecim odcinku już powinniśmy zakończyć, chyba że będziemy robili jeszcze nie, chyba że będzie jakiś custom night czy coś w tym stylu. To sobie najwyżej zrobimy takiego custom nightcika. Tylko no też z tym custom nightem to jest trochę, wiecie, tak średnio robić custom nighty, bo custom nighty są... Mogą być, ale to zagram najwyżej 20 na 20, jak będzie custom night. To znaczy, no tak, no 20 na 20. Nie? To sobie zagram na przykład takiego custom nightcika, będzie dobrze. Zakończymy ten odcinek, bo ja tego odcinka jeszcze jak na razie mamy. Ta noc mi teraz szybko powinna minąć. I nie powinniśmy nocy jakoś. Jakoś. Do pizzerii mi wchodzi, teraz powinnam go dotrzymać do drugiej AM tylko w tym pierwszym pomieszczeniu, tak? Nie powinniśmy go wypuszczać z tego pomieszczenia. Do drugiej AM on tu powinien siedzieć, nie? <clears throat> Takie są moje założenia o tym. Nie wiem, czy się złożą jeszcze 5 sekundek.
No i dobra, i teraz może tu nawet wejść. Nie chcę tu łazić teraz, nie? <clears throat> Niech tam chodzi. Teraz my sobie dajemy wolność. Okej, to w kitchen. Muszę teraz wejść do kitchen. Albo wejść do kitchen, on idzie od razu jest tu. Kurde, no za szybko tu się przemieszcza. Dopiero trzeci AM powinien zaatakować już. No i teraz... O kurde! Nie powinniśmy teraz używać kamer, tylko powinniśmy zaczekać, aż on sobie tu sam przyjdzie, nie? I właśnie o to mi chodzi. O właśnie. Nie wiem, czy już może? On chyba już sobie. Nie wiem, ale jest trzecia AM. Jeszcze 4 godziny i uciekamy z nocnej zmiany. Aha, o to mi chodzi, żeby stąd uciec i zakończyć ten temat i sobie skończyć na przykład inne noce na przykład. Tu mamy dużo nocy na przykład. Nie wiem, maksymalnie to może być, że ten trzeci poranek to będzie końcówka, nie? Że już więcej nie będzie na przykład, nie? Czy coś w tym stylu, nie? No ten animatronik nie jest jakiś zbyt ciężki, nie? Jeśli słyszeli kota, to po prostu mówcie, ale ja mam kota tu w domu i dlatego można go słychać, bo słyszeć, bo on jest. Bo on tu po prostu jest, nie? Ja teorii nie nagrywam, bo ja nie umiem teorii nagrywać, bo ja jestem słaby w teoriach. No co to może słucham, a teorii o FNAF nie będzie. Ja nie umiem grać teorii na FNAFie. No i w sumie ja bym się teraz na kamerę nie gapił, tylko bym czekał, czy przyjdzie to, nie? Wiem, że idzie na to wyjdzie, ale zobaczymy na niego. Tak, to jest dobrze i świetnie, nie? Żyjemy do dobrej godziny. Żyjemy do dobrej godziny, jest dobrze. Zaraz wybija 7 AM. I zakończymy odcinek, nie? Dzisiaj może będzie krótszy odcinek, tak mi się zdaje, że chyba będzie krótszy odcinek, nie? Mi się nie zdaje, że będzie długi. Może być może jedynie po tyle samo minutce wcześniej, nie? Czyli po no tak, było chyba wcześniej 14 minut tam. Odcinek był.
I tamten odcinek trwał 14 minut. Więc no, ten też będzie trwał 14 minut. To chyba jest dobre. 14 minut coś w tym stylu będzie trwał. Jeszcze zaraz wam powiem, że już 60 minut jeszcze, 60 sekund. Proszę. I mamy kolejną noc z głowy. I to będzie koniec odcinka miałem. Czy chyba tutaj się nie będą pojawiały już końcowe, tylko początkowe będą miały rozpoczęcie. Jak na razie na końcowym muszę sobie pomyśleć, jak będzie wyglądało zakończenie mojego nickname'u. Bo to już jest sprawa moja, czy wyjdzie tak, jak powinno być, czy <clears throat> wyjdzie nie tak, jak chcę. Ale jak na razie jest dobrze. Myślałem, jak mogę to zrobić, ale jeszcze nie. Nie wiem, czy ładnie myślałem, o tak powiem. To ujmę. Mamy jeszcze 10 sekund. To jeszcze 10 sekund, ja nie muszę na kamerę patrzeć. Tylko sprawdzić, czy się da. Da się. Okej, jest piąta noc, to już wiem. Co ja wam życzę, tak opowiem. Zależy, co będziecie chcieli grać, nie? To już zależy od was, nie ode mnie. Ja wam powiem na dzisiaj, że kończymy oglądanie. Dziękuję wam, do następnego razu. Pa, pa!